Na imię Tymon, mam 13 lat i kocham grę w piłkę. Zacząłem grać w piłkę, jak byłem w przedszkolu i miałem 4 lata. Moi rodzice mnie zapisali do szkółki o nazwie Soccer Tots, w której się za dużo nie nauczyłem, ale to był mój taki wstęp do piłki nożnej. Tam pograłem przez parę lat i przeszedłem do Brazilian Soccer School. Tam grałem przez 3-4 lata, po czym się przeprowadziłem do Dubaju. W Dubaju na początku zacząłem grać w KAFO, w którym się nauczyłem większości moich zdolności, których teraz mam. I tam grałem przez 4 lata. Rok temu grałem w szkółce o nazwie City, w której grałem tylko przez rok, ale to dlatego, bo musiałem się wyprowadzić z Dubaju. Teraz gram w Bałtyku przez 3 miesiące i mi się bardzo podoba. Trenuję 5 razy w tygodniu i dojeżdżam na treningi rowerem. Bardzo mi się tam podoba, ponieważ jest to blisko i już mam tam dobrych kolegów. Piłka to jest moje miejsce, w którym mogę się odłączyć od świata i być jakby sobą. To jest moja taka pasja, którą mam od 10 lat i którą kocham całym swoim sercem. Piłka nożna mi pomaga ze stresem, ze wszystkim. Nie martwię się o niczym i mogę myśleć tylko o piłce nożnej. To jest moja kolekcja trofej i medali. Mam 8 trofeów i 15 medali, z czego 10 jest za piłkę nożną, 2 są za lekkoatletykę i 3 są za bieganie. Moje trofea nie są za bardzo wartościowe, ponieważ są bardziej za udział w turniejach i udział w obozach, ale te 3 największe są za bycie najbardziej wartościowym graczem w moim roczniku, czyli że są troszeczkę ważne. Mam 3 medale za bieganie, jak już powiedziałem, z czego wszystkie 3 są za uczestnictwo, ale były to biegi długodystansowe, chyba na 2000 metrów i one miały może 400 osób, a więc wszystkie są za udział. Mam jeden za rowerzystwo i on jest za taki chyba 15-kilometrowy rajd rowerowy, w którym było bardzo dużo osób, ale też jest za udział. Potem mam jeden za skok w dal, który jest za skakanie najdalej w całym mieście, czyli że w całym Dubaju, z U11, czyli że skoczyłem chyba 4 metry na tym turnieju i to było 2 lata temu. Potem mam 10 medali piłkarskich, z czego chyba wszystkie są za wygranie ligi, ale mam 5, które nie, mam 7, które zdobyłem w Dubaju i 3, które zdobyłem w Polsce. Te w Polsce są mniejsze, ale one są za turnieje i za ligi. Jak miałem chyba 8-10 lat, a więc ich już za bardzo nie pamiętam. Potem mam ten medal, który jest jednym z bardziej moich wartościowych, ponieważ jest za drugie miejsce w najtrudniejszej lidze w Dubaju i z niego się najbardziej cieszę, że go zdobyłem. Potem mam drugi taki medal, który był za wygranie turnieju w szkolnym, który grał w cały Dubaj, grał przeciwko sobie wszystkie szkoły i my byliśmy drudzy właśnie w Dubaju. Potem mam 5 medali złotych za wygranie ligi i one, te ligi nie były najtrudniejsze, ale są nie naj takie łatwiejsze. A więc z nich się też bardzo cieszę, ale nie są aż tak wartościowe. No i to tyle. Cała moja kolekcja medali. Jest ich tam trochę, ale jeszcze myślę, że w bliskiej przyszłości więcej ich zdobędę. No to tak, ja zacząłem trenować moje żonglerki przez kwarantannę. Przed kwarantanną potrafiłem może zrobić 20 żonglerek, ale mój tata <laughs> ze mnie się zaśmiał i mnie to troszeczkę zmusiło do nauczenia się i polepszenia. A więc przez kwarantannę trenowałem codziennie, żeby polepszać swoje rekordy i być w tym lepszym. Przez to teraz moim rekordem jest 600, z czego jestem bardzo dumny i sądzę, że to jest naprawdę dużo. I też się nauczyłem parę sztuczek. To żonglerki bardzo pomagają z koordynacją ruchową i z kontrolą nad piłką, dlatego są bardzo potrzebne dla każdego piłkarza i to jest troszeczkę niemożliwe, żeby umieć 20 żonglerek jako dorosły albo jako profesjonalny piłkarz. To jest turniej, na którym byłem, jak miałem 8 lat, którego już za bardzo nie pamiętam, ale pamiętam, że dostałem taki certyfikat, który mój trener mi dał za tam bycie jakimś ważnym ziutkiem. I tutaj jest moja drużyna w Dubaju, z którą grałem przez 2, 4 lata tak naprawdę. I z nią byłem właśnie w Bahrajnie, jak miałem 11 lat, na takim turnieju i tam byliśmy w półfinałach, a później przegraliśmy z bahrajńską narodową drużyną. No właśnie, to są zdjęcia moje z tego turnieju i jak widać, byłem tutaj o wiele młodszy. To było rok temu w też Bahrajnie, ale jak już byliśmy starsi o rok I znowu byliśmy na tym samym turnieju, na tych samych boiskach. I to jeszcze było przed covidem, a więc jeszcze żadnych obostrzeń nie było. I tutaj właśnie jest moja drużyna, już troszeczkę starsza. I tutaj właśnie byłem łysy. To są zdjęcia z mojego klubu, w którym grałem przed Bałtykiem, też w Dubaju. I tutaj też <laughs> byłem łysy. I to w tym klubie grałem przez rok. I właśnie tutaj byłem tak półłysy, o tak. Podsumowując, piłka nożna to moje życie i ją kocham całym sercem. Do widzenia.